Siemanko, z tej strony Leonki.
1, 2, 3, a dzisiaj sobie kupimy ofertę Bibi za 170 gemów. Więc musicie za to zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. No więc Paweł, klikaj.
Tylko szukam. Patrzcie! Patrzcie, to Ej, patrzcie, on ma coś z tyłu.
To jest podobne do Crowa. Dobra, 3, 2, 1. Jest nowa postać! A ja cię! Ej, jaka epicka, jak to wygląda, nagrywa się, nagrywa. Jak epicko.
Teraz musimy zmienić i zobaczmy, jaki baner. Postaci. Uuu, jaki kozacki!
No dobra, to po cięciu już będziemy w gierce.
I już po cięciu na...
Dobra, i klikamy. Będzie ekstra.
Nowa mapa.
No, jeszcze w tego Bounty sobie zagramy, to jeszcze będzie epicko.
No.
Dobra, szybciej, szybciej, szybciej.
Tylko mam jedno pytanie. Szkoda, że nie ma takich... A teraz będzie na przykład same te Bibi.
No, czekaj, zobaczymy.
Gadliśmy?
3, 2, 1, Bibi. O, jest Bibi w przeciwnej drużynie.
A patrz, teraz jak on spychniesz uderzeniem.
Wiem. Kurde, odpychnęła mnie.
Ja wyślę ult, jeśli podjedziesz do ściany. Jeśli go dobrze, jeśli będziesz najbliżej ściany.
No.
15 tysięcy ataku około. Tak myślę. Tej jej ult jest przekozacki. Chyba najwięcej bije w grze.
No.
A jeśli Crowa ult bije? Chyba 8 tysięcy. Jeśli dobrze użyjesz.
Kurczę. To będzie chyba przegrana nawet.
Ale bardzo dobra postać na mnie.
No, epicka. Ta bańka tutaj leci. Ta bańka jest... Nie, użyłem przypadkowo ulta.
To nie jest ult, tylko uderzenie.
No ale to tak wygląda.
O, i to jest przekozackie, zobaczcie.
Bum, jaka duża ta bańka, nie? No nie chcę zabić.
A jutro mam test roczny, dobrze, możecie na coś grać. Życzę ci 100%.
No. No napiszcie, czy macie też Bibi. No nie użyłam.
Ale teraz powiem wam jedną rzecz, którą tak nie powiedziałem. Ma na imię Paweł.
No. Wiedziałam, że to powiesz na tym odcinku, bo nawet wam to mówiłem.
Czyli możecie pisać, zdobędziesz 100% szóstkę z angielskiego.
Kurde. Słabo coś idzie.
Nazwisko wam nie powiem, ale powiem się, że się zaczyna na nie wiem co.
No niestety przegraliśmy. Ale minus 0.
Wiem co, ale nie powiem.
No ale epicka jest ta Bibi.
Ej, patrzcie, jak fajnie wygląda na tym banerze.
A i dołączajcie do klanu Armia Fiolet.
Frost, bardzo ładny, bardzo dobry gracz.
Dobra, to my chyba się będziemy żegnać. Zostawcie suba i dzwona.
Ej, poczekaj. Zostawcie łapkę w górę, będzie ci miło.
Elo.